Dzisiaj do konkursu, to jest bardzo budujące. Ja widziałem jeszcze przed chwilką tomik z poprzedniej edycji, tej pierwszej edycji spotkań tutaj poetyckich i widzę, że spis treści zakończył się na, zmieścił się na jednej tylko stronicy, bo było chyba tych wierszy dwadzieścia albo osiemnaście, prawda? Powiedzmy około dwudziestu. Teraz wierszy jest, było dwadzieścia sześć. To też jest budujące, bo świadczy o tym, że pierwsza edycja, edycja spełniła swoją rolę, a tą rolą, myślę, było zachęcenie kolejnych osób do tego, żeby pokazywać swoje teksty. Z tego, co, co wiem, w drugiej edycji wystąpili również ludzie, którzy w pierwszej edycji się pojawili, prawda? To też świadczy na ich korzyść, to znaczy, że nie zaprzestali pisać, prawda? Że nadal próbują, nadal, nadal nawet jeśli wtedy nie, nie zdobyli żadnych nagród, to jednak nie, nie poddali się i pracują dalej. Więc to tak na tytułem wstępu. Słuchajcie, wiersz rządzi się swoimi prawami, dlatego stąd właśnie potrzeba oceny wiersza, jego wartości literackiej, jego walorów artystycznych. Niełatwo jest pisać, jak się ma lat kilkanaście, prawda? Jak się jest jeszcze takim nastolatkiem, jeszcze nie ma się, nie ma się pewne, pewnego doświadczenia zarówno życiowego, jak i literackiego. To są dopiero pierwsze, pierwsze wasze próby. Dlatego nie obyło się bez pewnych takich schematycznych troszeczkę określeń, które się gdzieś tam były pewnie zasłyszane, może nawet nieświadomie przez was użyte. Bo patrzcie się, mamy tytuł tego konkursu Jesienna tęsknota, prawda? Jesień wam prawie wszystkim skojarzyła się z opadającymi liśćmi, z, które są pewnym symbolem przemijania, prawda? A może należałoby się zastanowić, w jaki sposób powiedzieć o przemijaniu, czy o tej tęsknocie w, w jakiejś, w jakiejś, jakiejś innej formie, prawda? Nie używając tego takiego dość schematycznego określenia, prawda? Wiadomo, liść spada, to jest, to jest jakby symbol przemijania i tak dalej. Bo w wierszu najważniejsze jest to, żeby powiedzieć o czymś ważnym w taki sposób, w jakim nie mówił jeszcze nikt przed wami. Bo mówi się nawet, krytycy mówią, że ktoś, kto po raz pierwszy napisał, że kobieta jest piękna jak róża, to był geniusz. Ale ktoś, kto powielał ten schemat, teraz na przykład się próbowałby to pisać jako wielkie odkrycie, to byłby tylko ktoś, kto naśladuje, prawda, naśladowca. A tego w poezji robić nie wolno. Dlatego wiersz jest dobry wtedy, jeśli po prostu w, w sposób oryginalny, swój własny, powiecie o pewnej prawdzie, tak jak tego nie powiedział nikt wcześniej przed wami. To jest trudne, bo macie dopiero, wy dopiero wchodzicie w ten świat literatury i trudno od was wymagać, żeby, żebyście po prostu tutaj byli takim młodym Rimbaud, który w wieku dwudziestu dwóch lat był już genialnym poetą, zresztą nie pożył długo, bo, bo wkrótce później umarł. Natomiast, wiecie, no nie, nie obyło się w tych, w tych, w tych tekstach od pewnych takich właśnie pułapek, takich schematów, bo, bo na przykład czytamy tam o kroplach deszczu, które spływają po szybach jak łzy, prawda?
Nic w tym odkrywczego nie ma. No to wiadomo, że to jest proste skojarzenie. Jak, jak deszcz pada na, na szyby i, i, i spływa po szybach, to, to się kojarzy z łzami. Ale to już było, prawda? To już było i nie wróci więcej, można powiedzieć. Tego nie wolno robić, nie wolno pewnych schematów powielać. Mamy na przykład, no wiadomo, Iskierkę nadziei słynną i, i, i takie rzeczy. Starajcie się takich, takich, takich spraw unikać, te, takiego pisania tego, co już gdzieś tam funkcjonowało w literaturze, już jest po prostu wyeksploatowane. Dobra? Stoi umowa, czy nie? No, nie będę, nie będę podawał więcej przykładów takich właśnie e, rzeczy. Natomiast, natomiast wiecie, jesteście teraz w najbardziej twórczym okresie swojego życia, bo jesteście w gimnazjum, dopiero wchodzicie w dorosłe życie i z doświadczenia wiem, że w tym właśnie okresie e, ludzie naj, najbardziej są, są osobami poszukującymi, prawda? Próbują się w różnych formach e, sprawdzić. Literatura wydaje się taką formą najbardziej przystępną, bo wystarczy siąść i napisać to, co tam się, prawda, w sercu gdzieś jest schowane głęboko. Więc na pewno e, później będzie liceum, później może jakieś, jakieś inne jeszcze, będziecie jeszcze trochę wyżej i te wiersze będą coraz lepsze. Ja w to głęboko wierzę, bo tak po prostu jest. W miarę czytania, w miarę pisania wiersze stają się, stają się lepsze. Bo wiecie, tak jak malarz po prostu kształtuje swój warsztat twórczy malując i wyrzucając wiele pewnie takich nieudanych obrazów gdzieś tam do, do kosza, albo przemalowując je na nowo, tak samo poeta musi wykształcić po prostu swoje pióro, musi, musi dużo pisać, żeby z tego całego, prawda, z tej ogromnej ilości wierszy, jakie, jakie pisze, wreszcie wyłoniły się jakieś naprawdę dobre teksty, prawda? Pani Szymborska, słynna noblistka, bo znacie pewnie nazwisko, Wisława Szymborska, e, powiedziała kiedyś, że najbardziej cennym meblem w pokoju poety, w jego warsztacie, czy tam w jakimś gabinecie, jest kosz na śmieci. I ona wie, co mówi, prawda? Bo zwróćcie uwagę, ona, ona to jest poetka, która wydaje tomik wierszy raz na kilka lat. A wydawałoby się, że mogłaby wydawać co roku, albo nawet co pół roku, bo, bo wszystko, co by napisała, na pewno by było opublikowane. Ale ona wie, że trzeba panować nad słowem, panować nad tekstem i wybiera tylko te najlepsze, najlepsze teksty, które nadają się do, do druku jej zdaniem, które są po prostu są najlepsze. Dlatego wiecie, niestety trzeba dużo, trzeba dużo pisać, dużo próbować i z czasem myślę, że nabierzecie takiej wprawy, że będziecie pisać naprawdę dobre wiersze, bo widać w tych tekstach, które mieliśmy tutaj jako jury, z którymi mieliśmy do czynienia, które ocenialiśmy, widać, że macie na pewno ogromną wrażliwość, stawiacie pytania, pytania podstawowe o przemijanie, o sens życia I wszyscy poeci takie pytania sobie stawiali i zawsze będą je stawiać, bo to są podstawowe pytania dotyczące istoty bytu, prawda, istoty sensu w ogóle życia. Czyli macie jakąś taką, macie powiedzmy bazę, prawda? Macie bazę do tego, żeby stać się poetami, bo nurtują was pewne sprawy, próbujecie sobie odpowiadać na trudne pytania i to już jest bardzo dużo. Tak? Próbujecie czy nie próbujecie? Próbujecie. Więc należy pisać, pisać dalej, nie ustawać w pracy, bo na przykład sam fakt, że dzisiaj ktoś z was nie dostał nagrody, to o niczym nie świadczy. To nie świadczy o tym, że, jest, że, że wiersz był słaby, że do czegoś nie nadaje. Nie. Nie jest wykluczone, że w, przyszłej, w przyszłym roku, gdy będzie kolejna edycja tego konkursu, na przykład osoba, która nie została teraz w ogóle dostrzeżona, może zdobyć pierwszą nagrodę, jeśli będzie pracować, jeśli będzie dalej ćwiczyć warsztat, pióro. To nic nie jest, nie jest powiedziane, prawda? Tylko nie wolno się poddawać i jak się raz nie udało, to, to ja już dziękuję, na złość mamie odłożę sobie uszy, nie będę pisać, prawda? To, to, to nie, nie tędy droga. Trzeba nadal próbować. Ja sobie, trzeba sobie zdawać sprawę, że oczywiście w tym wieku niemal wszyscy próbują coś pisać, próbują gdzieś tam do szuflady ładują swoje kolejne, swoje kolejne produkcje, czy to jakieś opowiadania, czyli proza, czy to jakieś wiersze, wierszyki. I większość z was z tego wyrośnie. To nie jest tak, że jak teraz tu jest dwadzieścia parę osób na sali, to wszyscy będziemy, będziecie poetami w przyszłości. Bo wiadomo jak jest. Ludzie z, z tego, z poezji się po prostu wyrasta w pewnym sensie. Niektórzy na tą, na tę chorobę zapadają tak poważnie, że już do końca życia nie potrafią się z niej wyleczyć i, i zostają poetami już na, na, na stałe, prawda? No już są poetami do końca. Ale nawet jeśli nie, będzie, nie, nie będziecie poetami, niektórzy z was nie będą poetami, na przykład, bo coś tam się w waszym życiu poukłada nie tak, jakoś może utracicie wrażliwość, czy, czy, czy proza życia po prostu zabije w was, w was poezję, to i tak ważne jest to, że na pewnym etapie swojego życia robiliście coś takiego, próbowaliście i nie bajcie się skonfrontować swoich tekstów, nie bajcie się ich pokazać, poddać ocenie. To jest bardzo ważne. No ale popatrzcie się, no, no sam fakt, że piszecie, że piszecie wiersze, e, no ile osób dorosłych, na przykład których znacie, czytają wiersze, czyta wiersze w, w domu. No, znacie kogoś takiego, kto czyta wiersze? Wasi rodzice czytają, czytają e, książki poetyckie? Pewnie niewiele jest takich osób, nie? Nikt tam do, nikt nie, nie gna do księgarni w emocjach, bo się ukazał nowy tomik, e, powiedzmy, jakiegoś poety. To nie te czasy. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy za, stało, stało się w długich kolejkach, bo Herbert wydał kolejny tomik wierszy, albo Harasymowicz, albo jakiś inny poeta. To już, to już minęło.
No, ale jesteście wysoko, wysoko nad tymi dorosłymi, którzy już sobie tę wrażliwość zabili, którzy już nie mają tej wrażliwości albo czasu, albo chęci do czytania wierszy, bo wy nie tylko je czytacie, na pewno czytacie jakieś wiersze, ale również je piszecie. To jest bardzo ważne. Jak mogłem, jeśli mogłem coś doradzić, to powiedziałbym tak, żebyście w przyszłości unikali takiej pułapki, w którą wpadało bardzo wiele osób. Ja też miałem, też kiedyś to wpadłem, że w miarę na przykład przerabiania, mówiąc brzydko przerabiania, tak kolokwialnie, kolejnych lektur, kolejnych poetów, prawda, w, w szkole, będziecie próbować naśladować na przykład. Nie będzie Mickiewicz, to będziecie pisać jak Mickiewicz, prawda? Będzie, będzie Norwid, to będziecie starać się pisać jak Norwid. To tego też nie róbcie. Musicie znaleźć